Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, umiłowani w Chrystusie Panu, witam Was dwudziestego czwartego sierpnia w niedzielę, kochani, cudowny dzień, niesamowity, byliście już pewnie na Eucharystii, macie w sobie Chrystusa żywego, obecną miłość, miłość, która przyszła na świat, kochani, i uobecnia się, chce się z nami łączyć w Eucharystii, kochani. Ja dziękuję Bogu, że odkryłem teraz to jakby od dawien dawna, wiadomo, nie? Ale kochani, to jest najwspanialszy dar, jaki może, jaki może nam dać Bóg. Jednoczyć się z nami poprzez Komunię Świętą, poprzez Eucharystię. Przychodzi do nas w Komunii Świętej i zaprasza, zobaczcie, czytamy Boże Słowo, mówi Chrystus, żywy, obecny. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I zobaczcie, kochani, jaka jest radość, jaki jest pokój, prawda? Żeby człowiek to zrozumiał, jak wielkim darem jest Eucharystia, kochani, naprawdę, sakramenty w ogóle, spowiedź, wyspowiadać się, uwolnić się z grzechów, zrzucić z siebie te brudy, tych złych, jakichś złych zachowań, wiecie, o co chodzi, iść przed Najświętszy Sakrament, poprosić o łaskę dobrej spowiedzi, żałować za te grzechy, kochani. To jest coś najwspanialszego, kochani, mieć żal taki, poprosić Ducha Świętego o taką prawdziwą skruchę, żeby żałować za te grzechy, mieć świadomość swoich popełnionych grzechów, kochani. Wiadomo, że do końca życia będziemy prowadzić jakieś walki, prawda, żeby tylko złe duchy będą chciały nas odciągnąć od żywej obecności Chrystusa Jezusa w Najświętszym Sakramencie, prawda? Nie będą chciały, no czy będą chciały, ażebyś ty czy ja nie chodzili na Eucharystię, nie chodzili na adorację, nie modlili się, żebyśmy siebie nawzajem nie kochali, nie przebaczali, bo wtedy On przegrywa, rozumiecie? Wtedy wygrywa miłość, czyli Chrystus, obecny, żywy, który mieszka w naszych sercach, kochani. Bo się łączymy z Nim w Eucharystii i naprawdę odczuwamy pokój. Ja naprawdę tak żałuję, że tyle lat zmarnowałem. Kiedyś tam mi rodzice, wiecie, mówili, idź na Eucharystię albo chodź z nami. Nie tam chodziłem, a to ja nie byłem świadomy tego w ogóle, wiecie. Tylko wybrałem inne życie, jakichś kolegów, wiecie. <clears throat> Zacząłem być później zdemoralizowany, narkotyki, jakiś alkohol. To jest tragedia, kochani. No, później człowiek jest sparaliżowany emocjonalnie, duchowo, czuje jakiś taki ciemność duchową, wiecie, później jest agresywny, yy, zdemoralizowany. To jest tragedia, kochani. To, to jest... A, jeszcze, kochani, mam tutaj drogę, nie, którą bardzo serdecznie polecam, zawsze sobie gdzieś jeżdżę. Yy, z całego serca polecam José Maria Escriva de Balaguer, jest petarda. Ze szczególną dedykacją dla Polaków, jest moc, kochani. Lubię bardzo do niej wracać. Nie wiem, czy na YouTubie prawdopodobnie też chyba jest gdzieś droga. Jak ktoś nie lubi czytać, to albo lubi czytać i słuchać, prawda? <laughs> eee, także, kochani, zobaczcie, no różne są opinie na temat Eucharystii, braci protestantów załóżmy, nie? Tam innych jeszcze jakichś wyznań, prawda? Ale zobaczcie, to jest Bóg prowadzi każdego człowieka swoimi drogami, prawda? Może na początku przechodzi jakąś drogę, ale może później dojdzie do tego jeszcze, rozsmakuje się w Eucharystii. Dojdzie swoim sercem do tego, że naprawdę warto przychodzić na Eucharystię, karmić się ciałem Pana. On uzdrawia nasze serca, uzdrawia, kochani, naprawdę. On, on jest Bogiem dobrym, On jest Bogiem miłosiernym, On jest Bogiem przebaczającym. Nie ma takiego grzechu, którego by nie przebaczył. Tylko chodzi o to, czy my chcemy tego przebaczenia, czy pragniemy tego przebaczenia.
To jest pierwszy krok do tego, żeby zostać uzdrowionym wewnętrznie, kochani. Później ciągle jakaś walka trwa, prawda, wewnętrzna, nie? I czasami tak się mi wydaje, mówię, Panie, <laughs> czasami nie jest winien jakiemuś mojemu złemu samopoczuciu drugi człowiek, nie? Tylko właśnie mi się wydaje, że myśli moje, którymi się nakręcam, nie? Jakieś, jakieś takie, wiecie, jakieś, jak to się nazywa, kurczę, <laughs> brakuje mi słów, uprzedzenia jakieś, wiecie, mamy jakieś uprzedzenia, później to wszystko kiełkuje się w naszych sercach, trzeba to raz odrzucać jakieś uprzedzenia, no. Bóg kocha każdego człowieka, każdego chce zbawienia, tylko no, nie każdy wybiera, ale to nie, to nie znaczy, że ja mam kogoś drugiego nie kochać, prawda? Jak się objawia miłość? Nie muszę się z kimś spotykać, prawda? Tylko modlić się za tą osobę mogę, prawda? Jakiś dobry czyn, jakiś ofiarę, na przykład, nie wiem, iść na piechotę z Białegostoku do Świętej Wody, na przykład w jakiejś intencji. Jakieś takie kamienie nosiłem w plecaku, pamiętam, <laughs> tam można zostawić pod krzyżem, nie? Tam markerem napisałem imię, nazwisko i intencja, nie? Takie, także jak zobaczycie taką, takiego kamienia, to byłem ja, czarny marker. <laughs> Jakąś osobę, imię, nazwisko i jakąś intencję, na przykład, nie wiem, w, w nawiasie jakieś, nie wiem, narkotyki, nie? Że proszę cię, Matko Boża, żebyś uwolniła tego człowieka, na przykład z brania narkotyków, nie? No bo to człowiek później niszczy siebie, psychikę, charakter jakiś, nie? Wola później słab, słabnie, agresywny człowiek się staje. Rodzina później cierpi na tym, ludzie dookoła. Także kochani, no Eucharystia, zobaczcie, i tak i ci właśnie bracia jacyś nasi, nasi, którzy no, nie przyjmują ciała naszego Pana, mogą mieć różne opinie na ten temat, prawda? Ale zobaczcie, no kogo się słuchać tak naprawdę. Zobaczcie, ja mam w domu, pamiętam takie, no to jest dla mnie petarda, nie? trzynaście encyklik świętego Jana Pawła drugiego, taka, taka wielka, gruba książka, trzynaście encyklik, kochani. To jest tak głęboka mądrość, to jest petarda, dla mnie to jest ogień, ogień wielkiej mądrości. Przez... Mądrość to jest Duch Święty, no. Mądrość, taka Boża mądrość, prawda? Nie jakaś światowa taka, nie? <clears throat> Mądrość Boża, trzynaście encyklik, petarda, kochani, naprawdę. Czasami muszę coś dziesięć razy przeczytać, żeby zrozumieć, ale to był święty Jan Paweł drugi, to był autorytet, kochani. Tak samo Benedykt szesnasty, jak on pięknie o Eucharystii pisał, prawda? <clears throat> Dlatego warto się tych ludzi słuchać, <clears throat> czytać, rozważać coś, naprawdę, to jest pięknie, nie? Dlatego polecam bardzo drogę, nie? Przyjdzie może czas. A jeszcze, kochani, mam w domu takie, wiecie, kazania, o, przy okazji właśnie, nie? Bardzo polecam, petarda, dla mnie, dla mnie to jest naprawdę, no i ogień Bożej mocy naprawdę przez te książki normalnie, taka mądrość. Yy, błogosławiony Henryk Suzo, życie tam, yy, mądrość przedwieczna, co tam jeszcze mam, czekajcie, yy, Tauler, o kazania, osiemdziesiąt kazań, dwa tomy, petarda, nie? Jan Tauler. Jan Tauler, to tam jeszcze, czekajcie. <clears throat> A Przewodnik Grzeszników, kupcie sobie naprawdę petarda też. Święty Ludwik z Granady, dla mnie to jest też, no moc jest, nie? Ale kupcie sobie naprawdę encyklik, encykliki świętego Jana Pawła drugiego, nie? <clears throat> Jest moc.
I cóż, kochani, no Eucharystia, właśnie oni pięknie o Eucharystii mówią, no. <laughs> Oni przeżywają naprawdę wielką, przeżywali jedność z Chrystusem naprawdę obecnym, zmartwychwstałym, tak jak my. Każdy człowiek może to przeżywać, co dostępne jest dla jednego, dostępne jest dla wszystkich, dlatego no nie każdy z tego korzysta, no bo człowieku, no, no diabeł też nie śpi, prawda, i chce, żebyśmy no nie przyjmowali ciała naszego Pana, nie, nie jednoczyli się z Nim, a zobaczcie, On mówi do nas, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne, rozumiecie, życie wieczne, ale będzie petarda, co na wieki będziemy żyli w szczęśliwości, w radości, jest moc, dlatego <clears throat> warto chodzić na adorację, przynajmniej ja tak, ja tak robię, nie? Szukam jakiegoś takiego, wiecie, mocy. Ja czerpię moc do życia sprzed Najświętszego Sakramentu, nie sprzed telewizora, nie? <laughs> Także, kochani, jest moc, jest moc. Po Eucharystii sobie tutaj przyjechałem porozważać, pomodlić się w ciszy. Bardzo kocham ciszę teraz, kochani. Kiedyś to uciekałem od ciszy, uciekałem od samotności, od takiej, wiecie, chwil takich, że nie mogę usiedzieć sam. Zawsze musiałem jakiś techno lecieć, cały czas coś w jakimś, wiecie, jakimś chaosie musiałem żyć, <laughs> żeby zagłuszyć sumienie swoje, nie? A Bóg się upominał o mnie: Adam, chcę cię zbawić, chcę ci dać swoje słowo, dlaczego nie chcesz mnie słuchać, nie? A ciągle uciekałem, dobra tam, dobra tam. I mówi przez rodziców, mówił, przez ludzi mądrych, nie? A ja nie chciałem słuchać, bo byłem tak głupi, że mnie tak demon o, o, omamił, że słuchałem siebie samego i kolegów, którzy naprawdę namawiali mnie do złych rzeczy, nie? Taki byłem głupi, nie? A teraz, no, starać się trzeba każdego dnia, toczy się walka właśnie, no toczy się walka, no i czasami właśnie, no, zobaczcie, co powiedział święty Augustyn też, nie? Że kochaj wszystkich, ufaj niewielu, bądź gotowy do walki, ale jej nie wszczynaj, pielęgnuj przyjaźnie. I to jest, kochani, cudowne, no. Dzieci Boże jesteśmy, jesteśmy dzieci Boże, no. Dzieci Boże, naszego kochanego Ojca, który jest w niebie wszechmogącego, który nas kocha, który nas, który się troszczy o nas każdego dnia. Przeczytajcie sobie Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy dzisiaj. Przeczytajcie sobie list świętego Piotra pierwszy. Tak spokojnie, tak z wielkim takim namaszczeniem. Duch Święty stąpi. Pomódlcie się do, do Ducha Świętego, aby dał nam, dał wam taką łaskę, żeby to zrozumieć dobrze. Także, kochani, to jest takie życie, no. Jest pięknie, jest cudownie. Jak to się mówi, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Ja sobie tu przyjechałem na spokojnie, pomodlę się, poczytam książeczkę, różaniec wziąłem, kanapeczki trzy, <laughs> piciu, <laughs> maślankę jedną, także jest pięknie, kochani. Cóż wam mogę powiedzieć? Jezus was kocha niesamowicie. Nigdy o tym nie zapominajcie, nawet jak upadacie. Zawsze wracajcie do Niego w sakramencie pokuty i pojednania, przytulajcie się do Niego na Eucharystii, na, na adoracji, módlcie się do Niego całym sercem, kochajcie się nawzajem, wszystko będzie dobrze. I diabeł będzie przegrywał. Nie dawajcie miejsca w waszych sercach diabłu, nie dawajcie. Także niech Bóg wam błogosławi. Amen. Pokój, dobro.